Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak można zrobić w łatwy sposób tiramisu. Na początku będziemy musieli oddzielić żółtko od białka. Tutaj jest żółtko, a tu białko. Będziemy musieli rozbić cztery jajka. Następnie powinniśmy zaparzyć wodę i potem ją wlać do kawy, najlepiej rozpuszczalnej. Powinniśmy teraz nasypać do szklanki dwie łyżki kawy rozpuszczalnej, a potem zalewamy to wodą, całą szklankę. Następnie sypiemy trzy łyżki cukru. Następnie to ubijamy trzypaczką. Teraz powinniśmy dać siedemset pięćdziesiąt gramów sera twarożku. Teraz powinniśmy miksować białko. Teraz dodajemy pianę z białka do naszego żółtka wymieszanym z cukrem. A teraz to mieszamy. Ostudzoną kawę wlewamy do miski, a następnie biszkopty maczamy i kładziemy je na formę. Teraz naszą zmieszaną masę wykładamy na nasze biszkopty. Wylewamy raczej. Pamiętajcie, aby szparek między biszkoptami nie wypełniać okruszkami, ponieważ tam ma wyjść cała nas, nasza masa. Następne piętro wykładamy także biszkoptami, które maczamy w kawie. Kolejno znów wylewamy naszą masę na biszkopty. No i jeśli komuś starczyło biszkoptów, tak jak nam, to stawiamy kolejne piętro. Na koniec wylewamy ostatki naszej masy. No a następnie cała, cała nasza budowla tiramisu będzie wkładana do lodówki. Teraz wkładamy nasze ciasto do lodówki na pół godziny. Jak już y, trzymaliśmy y, nie tak naprawdę pół godziny, tylko dwie i pół godziny, ja się pomyliłem, więc przepraszam z góry. Jak już y, wyjęliśmy nasze tiramisu, powinniśmy je posypać kakałem. No i po przesypanym kakałem, najlepiej przez sitko, otrzymujemy nasz efekt końcowy.